Pokażę Wam, jak przygotować samodzielnie kompozycję w naczyniu. Ja akurat tutaj dzisiaj przygotowałam dla Was do pokazania naczynie ceramiczne w dość ostrym kolorze, ale jest to też zamierzony cel, ponieważ ten kolor fuksjowy, on się odnajdzie praktycznie w każdym pomieszczeniu, pasuje do szarości, tym bardziej, że teraz w modzie mamy tendencję, że im bardziej kolorowo, tym ładniej. Następnie potrzebujemy gąbkę florystyczną, całą kostkę. Ona jest wcześniej namoczona i tą gąbkę też zwrócę uwagę, ponieważ często zauważyłam, że panie biorą gąbkę i na siłę ją zanurzają w wodzie. Ta gąbka po prostu wystarczy, że położymy ją na wodzie i ona sama powinna utonąć, wtedy mamy 100% pewności, że jest w pełni namoczona. Do tej kompozycji wykorzystamy biało-różową różę, będzie jaśniejszym kolorem, żeby troszkę jakby stłamsić ten dominujący kolor tej donicy. Do naszej kompozycji wykorzystamy gałązki pistacji. Pistacja jest ogólnie dostępna w kwiaciarniach, można ją kupić na gałązki. Do naszej kompozycji przygotowałam również gałązki drzewka oliwnego. Te są akurat przycięte z mojej prywatnej oliwki. Do wypełnienia przygotowałam również krótkie gałązeczki aszparagusu, który też jest z mojej prywatnej doniczki domowej. Dlaczego powtarzam prywatnej? Dlatego, że tak naprawdę możecie też sami ocenić, że nie potrzeba tak dużych nakładów, żeby zrobić kompozycję, ponieważ często mamy roślinność koło siebie, czy w ogródku, czy na działce, czy na przykład w domu, tak jak ja, na przykład ten aszparagus. Do wypełnienia naszej kompozycji, oprócz pistacji, wykorzystam również gałązki gipsówki. Gałązeczki gipsówki. I teraz tak, jeszcze przypomnę, czym się będę posługiwać. Będę się posługiwać sekatorem, więc warto sobie zawsze przygotować. Nożyk, który jest niezbędny. Nożyk, który jest niezbędny do podcinania roślin. Dlaczego? Dlatego, że rośliny oczyszczone, zaznaczam oczyszczone, są zawsze podcięte pod kątem. I ten nożyk nam służy, żeby przycinać kwiaty. Naszą gąbkę osadzamy na ścisk do doniczki. Zwrócę tutaj uwagę, że ta gąbeczka tutaj trochę będzie wystawała ponad nasze naczynie, ponieważ ułatwi nam to przygotowanie kompozycji, która będzie lekko rozkładająca się na boki. Także nasza kompozycja nie będzie taka stercząca tylko do góry, będzie można ją swobodnie porozkładać. Zaczynamy od tego, że przygotowujemy sobie najpierw bazę zieloną.
Tak jak wspomniałam, przycinamy sekatorkiem, ponieważ ta łodyżka jest bardziej zdrewniała, ale jeżeli będziemy szykować sobie już właśnie rośliny do naczynia, to podcinamy pod kątem i zaczynamy wbijać do gąbki. Oczyszczamy, nigdy nie wpychamy, nie wkładamy tych roślin w gąbkę z tymi liśćmi, ponieważ roślina musi być tutaj oczyszczona dokładnie. Także cały materiał rośliny musi być wyczyszczony. Celowo tego nie robiłam wcześniej, żeby pokazać, jak to należy zrobić. I pomalutku uzupełniamy naszą doniczkę. Wbijamy dookoła, podcinamy i uzupełniamy. Ja sobie troszkę przełożę tutaj rośliny. Przygotowałam też sobie do dzisiejszej pracy takie już pocięte wcześniej malutkie gałązeczki trzmieliny z takimi pięknymi owocami, które właśnie się tak mistycznie na jesień otwierają. Koło domu rośnie trzmielina. Pozwoliłam sobie ją popodcinać, ponieważ uznałam, że będzie świetnie się komponowała w tej dzisiejszej pracy. Ale równie dobrze może to być dzika róża, może to być głóg, może to być równie dobrze, co rośnie w ogródkach, na działkach. Możemy przenieść sobie troszkę tej natury do domu. Tak jak wspomniałam, tą naszą kompozycję wykonamy dzisiaj w całości z róży. I zaczynamy od nadania kształtu, czyli tak naprawdę zaczynamy wbijać te kwiaty od dołu i będę wbijała po kolei w gąbkę dookoła. Także taką kompozycję śmiało możecie sobie wykonać na niedzielny na przykład stół, żeby sobie ubarwić stół przy obiedzie. Bardzo ważną rzeczą jest, że zanim róże będziemy używać do naszej kompozycji, żeby ją dobrze skondycjonować. Co znaczy skondycjonować różę? Gdy przyniesiemy róże z kwiaciarni, czy z miejsca, gdzie zakupimy kwiaty, należy je właśnie podciąć, wyczyścić ze wszystkich tych dolnych liści Wstawić do wody, żeby się kwiaty dobrze napiły, ponieważ gąbka daje wilgotność, że kwiaty nam nie więdną, ale nie zastąpi nam tego, żeby właśnie skondycjonować różę, żeby ona była dobrze napita. A też nie wiemy, kiedy przyjechała do kwiaciarni, czy tam jakiegoś innego sklepu, jak była przechowywana. O, i proszę spojrzeć. W ten sposób nadałam kształt naszej kompozycji w dolnej warstwie kwiatów. I teraz przystępuję do układania kwiatów wyżej. Czyli tak naprawdę można powiedzieć, że układam kolejne piętro kwiatów. I to, co wspomniałam, oczyszczamy z liści i wbijamy do gąbeczki. Powinniście sobie zaplanować, jak zrobić kompozycję, mniej więcej rozstaw kwiatów. Czasami nawet można sobie wziąć i zaznaczyć na gąbce, w którym miejscu będzie wbijany kwiatek, żeby za bardzo tej gąbki nie pokaleczyć, ponieważ ona potem robi się, wykrusza się i robi się taka już, nie jest już taka stabilna i kwiaty nam się przemieszczają. Także na to chciałam zwrócić właśnie uwagę. Umieściłam w korytku całą gąbkę z tego tytułu, żeby była duża powierzchnia wilgotna, żeby kwiaty naprawdę miały z czego też tą wilgoć czerpać, bo jak widzicie, tych kwiatów tutaj jest dość sporo. Czyli proszę spojrzeć, starałam się te kwiaty rozmieścić w miarę równolegle, na bardzo podobnej wysokości. Myślę, że wyszło nam tutaj to równo z mojej perspektywy. Dlatego okręcamy sobie, zaglądamy. Możemy też podnieść do góry, popatrzeć, jak to potem będzie wyglądało na stole. I przystępujemy teraz do wypełnienia tej całej powierzchni pomiędzy różami. Tak jak wspomniałam, przygotowałam właśnie gipsówkę. Jeszcze raz przypomnę, aszparagus z prywatnej doniczki. I jeszcze mam tutaj właśnie też wycięte dzisiaj z ogrodu hortensje, które tak naprawdę kwitły całe lato i ozdabiały mój klomb. Przybrały już teraz takie barwy jesieni, więc myślę, że dodane do tej naszej kompozycji będą też wprowadzać nam taki jesienny nastrój. I też oczywiście czyścimy listki, przygotowujemy roślinę do tego, żeby można było ją wbić do gąbeczki. Nożyk nam się świetnie przydaje, bo można i przyciąć, i rozciąć, podzielić nożykiem. Troszeczkę za długo. I mocujemy naszą hortensję w gąbeczce. Uzupełniamy te przestrzenie, które są wolne pomiędzy różami.
Na razie robię to tak niesymetrycznie, bo już dodatkami nadajemy właśnie jakby końcowy taki obraz naszej pracy. I proszę spojrzeć, tutaj po prostu gdzie uważam, gdzie mi się podoba, dokładam hortensję, ponieważ będę wykorzystywać jeszcze kolejne dodatki, o których wspomniałam i wrócimy do nich za chwilę. Hortensja jest przepiękna, bo ma różne barwy, jest i zielona, i różowa, troszkę podchodząca w ciemny, brudny róż. Zwróćcie uwagę, że wszystko jest za każdym razem podcięte. Tak samo jak przynosicie właśnie kwiaty do domu, to pamiętać, że zanim wstawicie do wody, należy podciąć, ponieważ łodygi podsychają i potem nie ciągną wody, jak nie są podcięte. I często się zdarza, że klient przyjdzie i powie, że a, róża mi zwiędła. A to tylko dlatego, że nie została podcięta, ponieważ zostały wysuszone przez drogę łodyżki i nie miała już siły, żeby pociągnąć tej wody. A jak podetniemy centymetr, to na pewno kwiat sobie poradzi. I tak w cudzysłowie powiem, odżyje. I teraz sobie dokładam aszparagus. Lubię go bardzo. Jest to stary, stary, bardzo najstarszy chyba z dodatków florystycznych. Pamiętam jeszcze za czasów mojej babuni, jak to wspomniałam wcześniej właśnie o niej, że u niej właśnie tego bardzo dużo się wykorzystywało. Ale wraca tak jak moda. Teraz pokażę, w jakiej mamy postaci naszą kompozycję. Zobaczcie, że już ten pojemnik nawet przestał być taki rażący dzięki tym zielonym liściom i biało-różowej tonacji róż. Następnie tutaj sobie znalazłam w ogrodzie takiego chwaścika. Nie znam się na chwastach, słuchajcie, nie wiem, co to jest. <laughs> Ale przepięknie wygląda i myślę, że nada uroku naszej kompozycji. Bo jak już poszłam do ogrodu, to nie mogłam się oprzeć, żeby nie ściąć tego, co robi wrażenie na mnie. A świetnie też rozjaśni. Zresztą sami zaraz zobaczycie, jak dodam chwaścika do naszej kompozycji. Jest tak uroczy, że nawet stokrotką bym go nazwała. O.
Dzięki temu, że mamy właśnie dużą powierzchnię gąbki, swobodnie możemy wbijać rośliny. Jakby było za ciasno, to nie byłoby tego efektu, a dzięki temu mamy możliwość dokładania większej ilości materiału roślinnego. Za każdym razem sobie odchylam troszkę te kwiaty, żeby ich nie uszkodzić, nie przepycham się na siłę, bo naprawdę znajdzie się tu miejsce dla każdej rośliny. Jak to dobrze zaplanujemy, to zmieści nam się tutaj wszystko, co byśmy chcieli. Można uznać, że jedną stronę mam naszej kompozycji zrobioną i przechodzę do uzupełniania drugiej. Gipsóweczka też jest dobrym wypełniaczem właśnie kompozycji. Jeżeli chcemy, żeby nasza kompozycja była skupiona. Bardzo właśnie chciałam, żeby przy tym różu, zieleni też zaakcentować troszkę obecną porę roku. I właśnie ta hortensja, która tutaj jest użyta, daje nam to wrażenie. Ale jeszcze sobie troszkę zaszalejemy i proponuję dodać do naszej kompozycji winobluszcza, który będzie puszczony delikatnie. Zaraz go wprowadzę też do gąbeczki, bo oczywiście jest jak najbardziej żywy. I umocujemy go właśnie między kwiatami. Przytniemy. Przymierzyłam sobie i już wiem, gdzie go chcę dołożyć. I proszę, zobaczcie efekt końcowy naszej kompozycji. Jeżeli z tej strony dam kawałek bluszczu, winobluszczu, to i z tej strony też damy, żeby było jednakowo na dwie strony ułożone. Oczywiście wspomnę jeszcze raz, czyścimy wszystko, co jest w dolnej części łodygi, po to, żeby śmiało tu wprowadzić i nie narobić bałaganu w naszej kompozycji.
No i można powiedzieć, że nasza kompozycja jest skończona. Proszę zobaczcie. Z jednej strony, z drugiej i od góry. Także tak wykonaną kompozycję możemy sobie śmiało postawić na komodzie, na stole, na ławie, gdzie tylko będziecie chcieli. Dziękuję bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że przyda Wam się wiedza z dzisiejszego kursu i że będziecie sobie mogli swobodnie wykonać sami kompozycję na stół czy na komodę. Z kwiatów, które tak naprawdę są dostępne w zasięgu ręki, można wykorzystać dodatki, które posiadamy w ogrodzie i tak naprawdę przenieść trochę natury do domu, żeby móc się czuć swobodnie, móc się świetnie odprężyć przy kwiatach. Także zachęcam serdecznie do tego, by samemu próbować robić kompozycje, które sprawiają naprawdę dużo radości. Dziękuję.